A chciałbyś, żebym cię pomiział za te twoje przepiękne włosy? E, mogę cię spytać o e, rozmiar stopy?
trzydzieści siedem.
Niemożliwe, niemożliwe, bo rzadko się spotyka kobiet z tak małą stopą, tak, z taką fajną stopą.
trzydzieści siedem kupuję buty na dziecięcym.
Młody rucza mu krzesło X D.
Serio? Weź pokaż, we, weź pokaż, czy serio mówię.
Ale grubas w tle.
Nie, no nie ma szans, stary, nie ma szans, to nie są tanie rzeczy, tak? Jak kurwa pokaż stopę, tak o?
Tajne oko
A co?
No.
Coś jest internet y, ci nie, nie działa?
wylosowałaś.
No ja ogólnie mieszkam na niesamowitym zadupiu i jak wychodzę z domu i chcę zrobić streama, to nie mam po prostu zasięgu, wiesz?
Aha, bo planujesz robić y, in real life streaming?
Tak, tak, dokładnie, mam zamiar pierdolnąć dwadzieścia cztery godziny z biwaczku, no.
Ty, Pierdo... O, to dawaj pierdolniemy się se, y, streama takiego razem.
Reklama lecisz.
Y, Dobra, a kiedy będziesz w Warszawie? Może być z narzeczonym, spoko. Popatrzę.
Nie, nie mam pojęcia, kiedy będę w Warszawie i nie popatrzy. Mój Robciu nie jest kukoldem, Robciu to jest Giga Sigma, mój kolego. A by the way, no, no nie wiem, kiedy będę w Warszawie.
Żartuję, przecież ja sobie jaja robię, ja nigdy bym w życiu nie zajętej, zajętej dziewczynie nie, nie próbował, wiesz, ugryźć.
No, no i to się szanuje, stary, tak? To się szanuje.